Alert, alert! Odpalamy protokół Modowe Świrusy. Dziś na celowniku królowa polskiego Instagrama we własnej osobie, Julia Wieniawa. Julka wybrała się na wycieczkę do Berlina i jak na topową influencerka przystało, musiała zaprezentować odpowiednio drogą, to znaczy stylową, stylówkę. Na pierwszy rzut oka zwykły, luźny miejski look, od kurteczka, spodenki, adidaski, ale my w alercie celebryckim mamy rentgen w oczach i kalkulator w głowie. Uwaga, liczymy! Torebka Miu Miu, dyśka. Buty od Prady, piątka. Okulary Celine, kolejne 2,5. W sumie ponad 25 tysięcy złotych za ten zwykły strój. 25 tysięcy. Tyle, ile niektórzy zarabiają przez pół roku. Ale to nie cena jest tu największym skandalem. Przyjrzyjcie się bliżej. Widzicie to? To coś, co zwisa jej z torebki za 10 tysięcy. To dziwne, włochate, z wielkimi uszami i wybałżonymi oczami. Co to jest? Jakiś gremlin? Uciekinier z Muppet Show? Nie. To jest Labubu. Taka modna, kolekcjonerska zabawka brelok. I właśnie o tego stwora rozpętała się gównoburza w komentarzach. Fani nie wytrzymali. Po co ci to coś? Obrzydliwe! Co to za potwór? I wiecie co? Po raz pierwszy w historii zgadzamy się z komentującymi. Po co jej to coś? Czy torebka za dychę nie jest wystarczająco fajna sama w sobie? Trzeba do niej doczepiać jakiegoś Pokemona po ciężkiej nocy? To jest właśnie ten szczyt mody, którego my, zwykli śmiertelnicy, nigdy nie zrozumiemy. Wydajesz majątek na ciuchy, a potem doczepiasz do nich zabawkę, która wygląda, jakby ją ktoś znalazł w Happy Mealu. Co myślicie? To jest teraz high fashion? Czy Julka po prostu lubi dziwne rzeczy? Dajcie znać, czy chcielibyście takiego labubu. I subskrybujcie, bo moda gwiazd nigdy nie przestaje być źródłem alertów.